Na podcast Wielkie Spotkania zaprasza wydawnictwo Wielka Litera.
Dzisiaj w Wielkim Spotkaniu w Wielkiej Literze spotykamy się z autorką książki Zwyczajni’44, Agnieszką Cubałą, która na 14 książek 12 napisała o Powstaniu Warszawskim. To jest niebywały dorobek, ale to tak jak ty powiedziałaś tu kiedyś w trakcie tego naszego, bo widzimy się już trzeci raz.
Tak, trzeci.
Tak, że powiedziałaś, że te historie same do ciebie przychodzą i to widać, bo to po prostu są kolejne, zresztą to jak we wstępie do książki piszesz o tym, jak właśnie do niektórych historii cię tam zaprowadziły jakieś przypadkowe sprawy. Ja tylko mam do ciebie jedno pytanie. Jaki ja mam wkład w tę książkę, bo ty mi tam dziękujesz.
Tak, zdecydowanie masz wkład w tę książkę.
Ja aż poczułam się tak wyróżniona, ale nie wiedziałam, o co chodzi. Przepraszam za taką prywatę, ale...
Zdecydowanie masz wkład tutaj swój, ponieważ jak żeśmy ostatnio rozmawiały, no to wspominałaś też o tym, że przy okazji kolejnych rocznic Powstania Warszawskiego właśnie obserwujesz, że nie wszystkie osoby tak bardzo hura optymistycznie podchodzą do obchodów, przede wszystkim i do tematu Powstania Warszawskiego i że są też osoby, które chcą obchodzić powstanie w ciszy przede wszystkim, tak, no bo mają jakąś traumę, smutek i po prostu czasami troszkę, no pewnie być może ta taka masowa kultura też troszeczkę skłania nas do tego, żeby ten taki hura optymizm pokazywać, prawda, że wszyscy, że to ma być wesołe święto, że ma być to wspólne śpiewanie, Warszawiacy śpiewają niezakazane piosenki i oczywiście pewnie różne argumenty za tutaj można podać, dlaczego tak jest i dlaczego warto, ale wydaje mi się, że rzeczywiście mnóstwo osób, zwłaszcza ludność cywilna, wyszła z Powstania Warszawskiego z ogromną traumą i wydaje mi się, że powinniśmy mieć w sobie też taki szacunek, dlatego że ktoś inny może chce po prostu w ciszy, w smutku, w skupieniu, z taką głębszą refleksją podchodzić do tego i ty mi o tym przypomniałaś, dlatego tutaj stąd te podziękowania.
Dziękuję ci bardzo. Ale to jest, ta książka jest właśnie o tym, prawda? To jest właśnie o tym, ta historia, którą ci opowiadałam tutaj poza mikrofonem i poza kamerą, to dotyczy dokładnie mojej rodziny, mojego taty, który stracił tatę prawie że na oczach. Właściwie to tak widział, jak tatę wieźli w czasie powstania i miał 10 lat. Był dużym dzieckiem i on to wszystko... I w momencie, kiedy my stoimy nad tym grobem, dziadek jest w mogile zbiorowej, to jest bardzo mały cmentarz tutaj zaraz obok w Wilanowie, a tam są grane piosenki Pałacyk Michla i ja mam gdzieś jakieś takie poczucie dysonansu. Tata jest bardzo tolerancyjny, więc, ale jednak stoi nad grobem swojego ojca, a ktoś mu jakiejś tutaj przyśpiewki
Mhm.
śpiewa. I mam taki, no, mam mieszane uczucia.
Mhm.
A widzę dorosłego, bo tata w tym roku ma 90 lat, będzie miał, dorosłego mężczyznę, który stracił no, najważniejszego mężczyznę w swoim życiu tak wcześnie.
Mhm. Mhm.
I jego życie mogłoby się zupełnie inaczej potoczyć też. I to jest właśnie tak, że bardzo ci dziękuję za tę książkę, bo ona no, pokazuje tę tragedię cywilów, ale też to, co ty chyba chcesz pokazać najbardziej, tak najdobitniej, to to, że właściwie wszyscy, którzy byli w Warszawie, byli powstańcami.
Mhm. A przynajmniej uczestnikami, prawda, powstania.
Chociaż uczestnikami powstania, prawda? To świetnie pokazujesz też to, jak były różne reakcje.
Mhm.
Ludzie byli tacy, którzy troszczyli się bardzo o tych powstańców i karmili, poili, opierali tam, podajesz takie przykłady, ale też byli oczywiście tacy, byli niechętni, tak? Bo wy sobie tutaj urządziliście wojnę, a nas przyjdą i wymordują.
No dokładnie tak jest. Ja właśnie chciałam o tej ludności cywilnej napisać, zresztą o tej książce myślałam już bardzo, bardzo dawno i mnóstwo właśnie z jednej strony te historie gdzieś tam same przychodziły, ale też chyba działo się dużo takich różnych rzeczy, które skłoniły mnie do tego, żeby się podjąć napisania takiej książki. I tych tematów było bardzo, to znaczy tych różnych takich dziwnych zbiegów okoliczności, ja bym powiedziała, było bardzo dużo. Chyba zaczęło się od tego, kiedy właśnie pisałam o sportowcach i opisywałam właśnie takiego jednego sportowca, który został zabity drugiego dnia powstania. I rzeczywiście wiemy o nim całkiem dużo, bo on ma w ogóle bardzo ciekawą historię, bo to w ogóle taki młody mężczyzna, który mieszkał na początku w Australii razem z rodziną, ale był właśnie wychowywany bardzo patriotycznie, więc tuż przed wybuchem wojny on po prostu przyjechał do Polski, do Gdyni i tam rzeczywiście właśnie też trochę uprawiał sport, stąd ten żeglarz, tak więc on mi się tam łapał do sportowców. Natomiast właśnie potem przeniósł się do Warszawy, uczestniczył w konspiracji, no i właśnie potem zginął tego drugiego dnia podczas ataku na Pocztę Główną. I tak naprawdę o nim jest bardzo, bardzo dużo i było tylko jedno zdanie poświęcone jego żonie. Właśnie było napisane, że pozostawił po sobie młodą żonę Marię z rocznym dzieckiem. I to był koniec. I ja tak sobie wtedy pomyślałam, że dlaczego nikogo nie interesuje to, jak ta kobieta sobie poradziła, prawda? Czy miała co jeść, czy nie wiem, miała pieluchy dla tego dziecka, czy straciła pokarm, czy nie, bo to jest jakby też no, historia bardzo wielu kobiet, które wtedy urodziły dzieci I pomyślałam sobie, że takich przypadków było bardzo, bardzo dużo. Poza tym, jak kiedyś właśnie pisałam gdzieś tam jedną z tych kolejnych 12 książek, to trafiłam na panią redaktorkę, która mi napisała, że ludność cywilna, a na przykład zwłaszcza dzieci, chociażby właśnie takie, nie wiem, 10-14 lat, nie uczestniczyły w Powstaniu Warszawskim i że one tam tylko były, co po prostu dla mnie w ogóle było niesamowite, prawda? No bo zwłaszcza jak się patrzymy na to, co się dzieje w Ukrainie, no to po prostu jeśli ktoś zostaje ranny, jeśli właśnie jest świadkiem śmierci swoich bliskich, jeśli jest ofiarą zbiorowego gwałtu na przykład, jeśli nosi w sobie traumę, z którą się musi do końca życia jakoś tam mierzyć, to jak o kimś takim można powiedzieć, że on tam tylko był, jeszcze w ogóle tylko, prawda? Zresztą też kiedyś w związku z tym, że ja troszkę byłam na tych różnych forach związanych z Powstaniem Warszawskim, to też kiedyś właśnie napisałam, że ludność cywilna, czyli uczestnicy Powstania Warszawskiego, no i też się właśnie ktoś tam odezwał, jakiś taki młody człowiek, który stwierdził, że no właśnie, że ludność cywilna to przecież nie uczestniczyła, no bo uczestniczyli tylko ci, którzy walczyli, czy jakoś tak byli właśnie bardziej zaangażowani zbrojnie. I ja się wtedy zapytałam, a co na przykład z tymi ludźmi, którzy budowali barykady? Zresztą odpowiedź mnie tutaj rozłożyła na łopatki całkowicie, bo pan mi powiedział, że jeśli budowali tę barykadę w miejscu, gdzie było niebezpiecznie i mogli zginąć, to oni faktycznie mogli uczestniczyć. <laughs> Natomiast po prostu jak gdzieś indziej, no to absolutnie nie. Już pomijam to, że tak nie do końca wiedział, gdzie te barykady się po prostu buduje, prawda? No bo po co, nie wiem, w miejscu, gdzie jest super bezpiecznie i absolutnie nie będzie tam czołgów, tak, ani nic, żadnego ataku zrobić, a czy budować barykady. No ale właśnie tak sobie pomyślałam, że naprawdę bardzo wiele osób uważa, że ta ludność cywilna była w jakimś, nie wiem, w jakiejś szklanej bańce. Zresztą też no, jeden z takich moich znajomych, no może niekoniecznie tytan pod względem inteligencji, ale się mnie kiedyś też zapytał, a czy to, gdybym ja na przykład właśnie był takim cywilem i bym sobie siedział w tej piwnicy, to gdybym stwierdził, że ja już nie chcę być w tej Warszawie i chcę sobie wyjść, to czy ja mógłbym? <laughs> I po prostu naprawdę sobie tak potem pomyślałam, że rzeczywiście przez to, że troszkę powstał taki podział i to tutaj no jakby Muzeum Powstania Warszawskiego troszkę na to wpłynęło, że jest właśnie taki podział. Oczywiście muzeum też miało swoje argumenty, bo oni przygotowywali mur pamięci, prawda? I tam rzeczywiście mieli być powstańcy upamiętnieni, no ale z drugiej strony przez to wyrządziliśmy tej ludności cywilnej ogromną krzywdę, prawda?
Tak, i to jest, i mówisz też właśnie, bo ty pokazujesz też w tej książce takie podziały, które, bo powiem szczerze, nie przyszłoby mi też do głowy, że jeśli się przyniosło, bo opisujesz przypadek, gdzie cywil, który pomagał przenosić chyba ranny, sam został ranny, tak, i jakaś kobieta go przynieśli go do szpitala, ale ponieważ był cywilem, to lekarz się nim nie zajmował.
Mhm. Mhm.
Że Powstańcy mieli swoje przywileje w trakcie powstania.
Tak, zdecydowanie. Mhm.
Ludność cywilna tego nie miała.
Mhm.
Miały tylko kobiety, głównie kobiety matki i z małymi dziećmi.
To znaczy troszkę tak, to znaczy nie można powiedzieć, że zupełnie nie miała, no bo było coś takiego jak chociażby rozdawnictwo żywności, które dotyczyło wszystkich cywili, jak na przykład jeszcze rozdawnictwo odzieży na przykład, tak?
Mhm. Mhm.
Ale rzeczywiście, no chociażby jak się patrzy na przykład na samą wodę, prawda, no to cywile mogli tą wodę sobie brać wtedy, kiedy no rzeczywiście było najbardziej niebezpiecznie i można było zginąć. Poza tym i to właśnie bardzo wielu powstańców mi mówiło, że tak naprawdę oni mieli dużo lepiej, bo oni byli razem. Już pomijam, że no właśnie jednak zawsze mogli liczyć na tą zupę chociażby, prawda, na wodę, na kawę jakąś tam, na tą kwaterę. Oni nie musieli o tym wszystkim myśleć, to ktoś jednak za nich to wszystko organizował, ale mieli poczucie sprawczości. Mieli broń, prawda, jeśli nawet nie oni sami, no to ktoś z oddziału miał, prawda, i ja na przykład też spotkałam się z taką łączniczką, która powiedziała mi o tym, że na przykład ona prosiła swoich kolegów, że gdyby została ranna i nie mogła iść z nimi dalej, to żeby jej obiecali, że któryś z nich ją zastrzeli, bo ona bardzo nie chciała się dostać w ręce Niemców, prawda, na przykład na cywile nie mieli takich, no w cudzysłowie można byłoby powiedzieć, przywilejów, prawda, więc wydaje mi się, że faktycznie ten ich los był dużo, dużo trudniejszy.
Mhm.
Dużo więcej osób też zginęło, jeśli chodzi o tą ludność cywilną.
Tak. Że 16 tysięcy powstańców i 120-150 tysięcy cywilów.
Tak, tak. Zresztą no, to jest też ciekawe, że się mówi teraz 120, 150, natomiast no, był taki moment, kiedy się mówiło 200, 250, prawda? To jasne, że to było bardziej takie podejście propagandowe i używali takich cyfr ludzie, którzy chcieli udowodnić, że powstanie no, było bezsensownym wydarzeniem, prawda? Że ta decyzja była zła i to było takie już celowe użycie, ale no rzeczywiście bardzo trudno jest tak naprawdę ocenić, ile tych ludzi faktycznie zginęło, prawda? No bo ja nawet wczoraj chyba spotkałam się z taką sytuacją, zresztą też w ogóle o tym nie wiedziałam i to jest ciekawe, że ta wiedza do nas ciągle przychodzi, prawda? I to chyba dyrektor Muzeum Powstania Warszawskiego o tym opowiadał w jednym z wywiadów i powiedział, że właśnie jak chociażby była rzeź Woli, to po prostu ci cywile, którzy byli zabijani w egzekucjach, to część z nich podobno miała w ogóle trzymać jakieś drewno, tak jakby obejmować, prawda? Na zasadzie, że ciała ludzkie się gorzej palą niż drewno. Że nawet dochodziło do takich sytuacji. Ja byłam zszokowana, bo ja się akurat nigdy nie spotkałam z taką sytuacją i w ogóle z taką relacją. Natomiast no jakby skoro w muzeum się o tym mówi, no to pewnie tak jest.
Co cię najbardziej zszokowało w tych historiach cywilów, którzy no, o Pytam o to dlatego, że też pokazujesz, bardzo szczerze piszesz o tym, że sama też przeszłaś pewną drogę, jeśli chodzi o twój stosunek do powstania, że kiedy na początku, kiedy czytałaś Białoszewskiego, kiedy zaczęłaś się jako nastolatka tak interesować powstaniem, to miałaś do niego w pewnym sensie żal, że on tak opisuje jakąś taką codzienność, przecież to było powstanie, tak? Czyli to właśnie to było to takie, <laughs> tak, a on opisywał to zwyczajne życie, a teraz po latach i po tylu książkach zaczynasz doceniać to, że właśnie to zwyczajne życie zostało opisane i tragedia tych ludzi.
Takie zwyczajne. No, to znaczy zdecydowanie tak jest. Ja w ogóle zaczęłam inaczej patrzeć na ludność cywilną i tutaj ja to nawet troszkę wspominałam o tym przy ostatniej książce, ale na przykład bardzo żałuję, że ja nie rozmawiałam więcej z moimi dziadkami, którzy akurat tak się złożyło, że i jedni, i drudzy należeli do ludności cywilnej. Oczywiście zadałam im wtedy, kiedy mogłam, odpowiednie pytania, no co się z nimi działo, oczywiście czy walczyli i jak się okazało, że jednak nie tylko byli wśród ludności cywilnej, no to byłam bardzo rozczarowana i tak sobie pomyślałam, że no to chyba nie mam o co pytać, prawda? A poza tym, no właśnie, no jak oni mogli nie walczyć, skoro gdzieś tam tuż obok był jakiś oddział i to taki całkiem słynny. A poza tym to też jest tak, że ja na przykład rozmawiałam z bardzo wieloma rodzinami i często jest tak, że o ludności cywilnej te rodziny nic nie wiedzą, prawda? Zresztą nawet sami przedstawiciele ludności cywilnej nie bardzo chcą mówić o tych swoich doświadczeniach, bo pierwsze, co się od nich słyszy, to jest: ale ja nie walczyłem. To tak jakby, no po prostu trochę też, ale z drugiej strony sami sobie odbierają prawo głosu, prawda?
Takie trochę poczucie winy?
A czy to oczywiście tutaj jakby ktoś siedział z Muzeum Powstania Warszawskiego, na przykład Paweł Ukielski, pan zastępca dyrektora, którego zresztą bardzo cenię i lubię, to Paweł powiedziałby jakby całą historię, dlaczego to się tak działo. Zresztą akurat ja tam w książce cytuję tą naszą rozmowę i myślę, że to jest dosyć takie ciekawe, ale to jest straszne, że tak naprawdę sami żeśmy sobie odebrali fragment tej historii, a jak teraz chcielibyśmy zadać różne pytania, to już nie zawsze jest komu, prawda? I ta historia bardzo często odchodziła z tymi ludźmi, natomiast co mnie najbardziej jakoś tak dotknęło, ja myślę, że z jednej strony no, historia to jest zgwałconych kobiet i to właśnie to ja to tam w zakończeniu o tym napisałam, że ja nie wiem w sumie, czy ta kobieta była z ludności cywilnej, czy ona jednak była jakąś łączniczką, no ale to już jakby tu chyba jest mniej istotne, ale jak właśnie już się zakończyło powstanie, jak ona wychodziła z tego powstania, to została zgwałcona przez dwóch Niemców i jest to córka mojej znajomej, zresztą terapeutki, więc no osoby, która umie o tych trudnych tematach rozmawiać. I ta terapeutka mi powiedziała, że jej mama powiedziała jej o tym, co ją spotkało w czasie powstania po 76 latach.
I ta córka jej natychmiast zadała takie pytanie, że mamo, ale dlaczego ty mi o tym nie opowiedziałaś? A ona tak odpowiedziała, ale jak ja ci miałam o tym opowiedzieć, prawda? Więc to jest ta straszna trauma. Z drugiej strony na pewno te matki, które na przykład rodziły, prawda, podczas powstania, bo tutaj też opisuję taką historię, zresztą ja już pisałam w tych wcześniejszych książkach na temat kobiet, które były w ciąży, które rodziły dzieci, które no, traciły pokarm właśnie, też musiały sobie jakoś poradzić. Natomiast historia tej kobiety chyba wydała mi się jeszcze bardziej trudna, tak, no bo to rzeczywiście ten poród był podczas powstania, był bardzo trudny, bardzo ciężki i to, że ona no jakby musiała stanąć przed takim dylematem, czy zostaje w powstaniu jakby, no bo ona wyszła 10 września, wtedy, kiedy można było wyjść, czy zostaje w powstaniu, ale najprawdopodobniej skazuje swoje dziecko na śmierć, bo on już był chory, wygłodzony, zresztą ona o tym pisze, że po prostu no, miał straszne rany od odparzeń, bo nie było wody, prawda? Czy jednak no po prostu troszeczkę się decyduje na swego rodzaju zdradę, bo faktycznie wiele osób uważało, że jak oni wychodzili z powstania, czyli jak zostawiali tych, którzy tam jeszcze dalej chcieli walczyć, to to była jakaś zdrada.
Mhm.
To nawet wiele osób z ludności cywilnej o tym mówi, że to tak było. Natomiast tam jest jeszcze też...
Przynajmniej takie poczucie, że nie należy ich zostawiać samych, tak?
Tak.
I że niektórzy nawet też piszą, że nawet jeśli się decydowali na to, żeby wyjść z Warszawy, to jednak zostawali.
Tak, że w ostatniej chwili wychodzili z tej kolejki i to rzeczywiście było bardzo często i to dużo osób o tym mówi.
W ostatniej chwili.
Jest jeszcze taka historia Tomka, ja czy jakby nie znam jego nazwiska, bo to po prostu opowiadał jego kolega, który jest też straszna, dotyczy Woli. I to był chłopiec, który w ostatniej chwili został ukryty za szafą przez swojego ojca i dzięki temu po prostu przeżył. Natomiast był świadkiem tego, jak pewnie dirlewangerowcy, bo to nie byli ronowcy, bo na Ochocie była Rona, a to tam pewnie bardziej dirlewangerowcy. Oczywiście wchodząc do mieszkania byli pijani. Na początku pobili ojca w związku z tym, że nie znaleźli niczego cennego w tym mieszkaniu, bo to przez lata okupacji było wszystko wyprzedane już. To go zastrzelili. Był świadkiem śmierci swojej młodszej siostrzyczki, która no, zaczęła płakać, więc trzeba ją było uciszyć. Więc też zginęła, a jeszcze potem widział zbiorowy gwałt dokonany na matce, a matka po prostu leżała w łóżku, była unieruchomiona, bo drugiego czy trzeciego dnia powstania spadła na nią jakaś belka, prawda? I ta matka nawet mówiła, żeby oni po prostu uciekali, żeby się ratowali, ale ten ojciec się na to nie zgodził. I faktycznie ta cała historia była w tym chłopaku, myślę, że potem mężczyźnie, prawda, do końca życia i on przez cały czas jak o tym opowiadał, to z jednej strony rzeczywiście zawsze ciekły mu łzy, ale zawsze powtarzał, że to nie byli ludzie, tak? I to faktycznie to też była taka historia, o której ja troszkę wspominałam wcześniej, ale wydawało mi się, że ją po prostu należy tutaj powtórzyć. I jest jeszcze, znaczy ja tej historii mogłabym pewnie przez godzinę jeszcze.
No tak, tam opisujesz też takie naprawdę drastyczne, to jak zabijali Niemcy noworodki, dzieci małe, to było to, co robili z kobietami, więc to wstrząsające są te historie, ale może żeby teraz tak nie, mnie z kolei jedna historia, chociaż no, tragiczna, ale rozbawiła historia rzeźbiarza, <laughs>
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
który cały czas mu tak nie szło, tak sobie myślałem, taki typowy artysta. <laughs> Był i to jeszcze na dodatek w gorącej wodzie kąpany, jak tam opisali ci mieszkańcy. Wstawił flagę na dach, a potem robił wszystko, żeby ją zdjąć.
Tak, tak.
Z narażeniem życia.
Ale to też na ich prośbę, prawda?
No tak.
<laughs>
<laughs> Ale dużo ryzykował. To akurat jakoś nie wiem dlaczego, ale w tym natężeniu tych wszystkich takich dramatycznych historii to była to dosyć zabawna.
Tak, tak.
Tak samo pisałaś o tym też już w książkach, ale pisałaś też o to, co tu w tej jest ważne, czyli o tym, że to był jakiś taki specjalny czas dla miłości, dla zakochanych.
Mhm, mhm.
Że to było takie doświadczenie w obliczu, nie wiem, tego, że różni ludzie też się zachowywali, tak? Bo albo tę miłość, jeśli się zakochiwali, to robili wszystko, żeby to uczucie się nie rozwinęło, bo się bali na przykład, że będą niezdolni do walki, do mordowania, że to było zupełnie inne jakby traktowanie tego uczucia.
Tak, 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 tak. Mhm. Tak, ale tutaj rzeczywiście są też takie ciekawe przykłady, bo z jednej strony jest Halina Mancewiczówna, która właśnie przeżyła tą swoją miłość i ona powiedziała takie bardzo piękne zdanie, które mi się zawsze podobało. Ona powiedziała, że podczas powstania trzeba było kochać szybko, nie tracąc pięknych chwil. I rzeczywiście ona nie dość, że się zakochała, to jeszcze właśnie ta cała jej miłość akurat trwała całe 2 dni, ale to było takie bardzo intensywne spotkanie, ale też tam miała romans. I faktycznie potem nawet czekała na tego mężczyznę, ale on najprawdopodobniej zginął na Starym Mieście. Natomiast to jest taka ciekawa historia, ale to jak już jesteśmy przy tej miłości, to też tam pojawia się w sumie jako taki bohater drugoplanowy, ale bardzo słynny aktor, tylko tu sobie nazwisko teraz przypomnę, Ludwik Solski, przypomniałam sobie, który też właśnie przeżywał miłość, znaczy miłość do swojej żony, tak? On w zasadzie już tam dochodził prawie, że do 90, ale mi się to bardzo podobało, ponieważ on akurat uważał, że on przez cały czas ma się opiekować swoją żoną. Jak w pewnym momencie został ranny, to był właśnie bardzo nieszczęśliwy, nie dlatego, że nie może się poruszać, że go coś boli, że no nie jest sprawny, tylko dlatego, że nie może służyć swoim silnym ramieniem swojej małżonce. I ja tak właśnie zawsze jak o tym opowiadam, to się tak pytam, gdzie tacy mężczyźni teraz, prawda? No ale może sięgną po książkę, może coś mi się przypomni.
Może coś tak, może. Ja pamiętam kiedyś Robiłam wywiad z profesorem Władysławem Bartoszewskim i on mi powiedział, że jedyne, co mógł zrobić dla swojej ukochanej w czasie powstania, to zbić dla niej drewnianą trumnę. I pamiętam, jak on mi to mówi, zawsze nie, coś powiedział takiego, że nigdy nie był zręczny, ale bardzo mu na tym zależało, żeby jak się to wszystko skończy, żeby jak będą wykopywać ciało jego ukochanej, to żeby matka zobaczyła to ciało w tej trumnie. I to był, ja powiedział, to jest jedyne, co dla niej w tym momencie już mogłem zrobić.
Mhm. Ale ja się w ogóle bardzo cieszę, że przywołałaś tę historię, bo ona nie jest znana. O niej, ja w ogóle, znaczy wydaje mi się, że bardzo dużo czytałam rzeczy, które pisał profesor Bartoszewski, albo często słuchałam wywiadów, ale akurat na to jakoś tak nie trafiłam i się bardzo cieszę, że ją właśnie przypomniałaś i że może ona nie zginie dzięki temu.
Kiedyś dla przekroju, to wyślę ci ten tekst, bo on właśnie też powiedział wtedy jakby w dalszym ciągu, to było tak nagle, no wiadomo, Władysław Bartoszewski bardzo dużo mówił o powstaniu, ale w pewnym momencie faktycznie chyba może z jakąś tak, i to było w gabinecie, on coś robił u siebie wtedy, kiedy był ministrem spraw zagranicznych i nagle tak jakby zaczął, coś mu się przypomniało.
A. Mhm. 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 Mhm.
I powiedział to i dodał do tego jeszcze to, że nie wiem jak, mam żonę, mam synów, nie wiem jakby się moje życie potoczyło,
Mhm.
gdyby ona przeżyła.
Mhm.
Nie wiem, co by się... To zdanie było to dosłownie dwa zdania, ale to pokazywało, jak ogromny wpływ na życie ma taka chwila dramatyczna w powstaniu.
Mhm. Mhm.
Prześlę ci to. Może ci się przyda.
O, super.
Czyli inspirujemy się dalej, tak?
Tak, tak, <laughs> zdecydowanie.
A masz siłę już teraz, żeby zacząć pisać następną książkę? Masz pomysł?
Tak, znaczy ja tych pomysłów to mam bardzo dużo. Ja to naprawdę się śmieję, że po prostu gdzieś jadę, idę i potykam się o te pomysły, tak, one same przychodzą. Ja w ogóle na temat powstania nawet jeszcze chciałabym trochę napisać, bo myślę, że jest dużo, dużo jeszcze tematów takich i to mnie zawsze dziwi, że ludzie mówią, że o tym powstaniu to się już wszystko napisało.
Nie, ta książka dowodzi, że nie. Nie, nie, nie.
A tak naprawdę to ta książka to dla mnie jest tylko takim znowu czubkiem góry lodowej, prawda? No bo ona no też no wiadomo, że nie mogła mieć 600 stron na przykład, że to są tylko niektóre historie. Ja o wielu historiach jakoś tak chciałam jeszcze napisać, ale już potem się okazało, że już trzeba książkę zamykać, bo ona się musi wydrukować na odpowiedni dzień, prawda? I już nie dałam rady. Jest mnóstwo historii dotyczących właśnie i Powstania Warszawskiego. Zresztą mnie dużo, dużo różnych innych tematów też interesuje, i historycznych, i niehistorycznych, i trochę takich socjologiczno-psychologicznych, i Słowianie mi się bardzo podobają i bardzo chętnie bym tam po prostu trochę poszła w taką stronę, trochę jakieś takie podróżnicze. W ogóle mi się marzy napisanie takiego innego przewodnika po naszym wybrzeżu, żeby tam po prostu było trochę historii, trochę ludzi, trochę takich rzeczy nieoczywistych, bo ja lubię właśnie takimi nie do końca oczywistymi ścieżkami chodzić. Wydaje mi się, że wtedy jest najciekawiej dla wszystkich.
Bardzo ci za to dziękujemy i mam nadzieję, że nie tak dosłownie, ale że cały czas będziesz się potykać o tę historię i będziesz się z nimi dzielić. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo też.
Podcast Wielkie Spotkania znajdziecie na naszej stronie wielkalitera.pl, Spotify, Google Podcast i Apple Podcast.